I przejdziemy do wystąpienia pana dyrektora Arkadiusza Arciszewskiego z firmy Trakcja S.A. Tytuł wystąpienia: Trakcja, eksperci od torów. Zapraszam.
Głównym przedmiotem działalności grupy Trakcja jest kompleksowa realizacja robót związanych z szeroko rozumianą infrastrukturą kolejową i drogową. Specjalizujemy się w świadczeniu usług inżynieryjno-budowlanych. Projektujemy, budujemy i modernizujemy linie kolejowe i tramwajowe, sieci trakcji kolejowej, tramwajowej oraz linie elektroenergetyczne. Budujemy mosty, wiadukty, estakady, tunele, przejścia podziemne, ściany oporowe, drogi i towarzyszące elementy infrastruktury kolejowej i drogowej. Wykonujemy prace ogólnobudowlane z zakresu przygotowania terenów podbudowy, wznoszenia i modernizowania budowli, a także instalacji budowlanych i prac wykończeniowych. Istotnym elementem naszej oferty jest budownictwo kubaturowe. Uzupełnieniem usług jest budowa systemów elektroenergetycznych oraz systemów zdalnego sterowania. Spółki z naszej grupy od ponad 70 lat realizują kompletne instalacje elektroenergetyczne średnich, a także wysokich napięć, zarówno w nowych, jak i modernizowanych i remontowanych obiektach energetyki kolejowej. Trakcja to perła w grupowej koronie. Spółka prowadzi swoją działalność na terenie Polski i ma znaczący udział na rynku litewskim. Realizuje obiekty mostowe w Szwecji i prowadzi działalność w Niemczech. Głównym przedmiotem naszej działalności jest organizacja i wykonywanie robót budowlano-montażowych. Wykorzystując nowoczesny park maszynowy, modernizujemy linie kolejowe i tramwajowe, sieci trakcji kolejowej i tramwajowej, linii elektroenergetycznych, obiektów przemysłowych, budowy mostów, wiaduktów, estakad, przepustów i tuneli. Trakcja jest podmiotem o wysokim znaczeniu dla zapewnienia odpowiednich warunków technicznych prowadzenia ruchu kolejowego oraz modernizacji i budowy linii kolejowych w Polsce. Trakcja należy do grona liderów branży, realizując kilkadziesiąt kontraktów rocznie.
Około 20% długości linii kolejowych przygotowanych dla pociągów Pendolino, w tym odcinki tras Warszawa-Gdynia, Warszawa-Katowice, Kraków-Rzeszów i Częstochowa-Wrocław, zostały kompleksowo zmodernizowane przez Trakcję. Kontrakty obejmujące swym zakresem kompleksową modernizację linii kolejowych od lat należą do najbardziej skomplikowanych. Aby móc w pełni podołać wymaganiom zamawiających, realizujemy roboty torowe w całym obszarze działań. Roboty wykonujemy z zastosowaniem najnowocześniejszych technologii tak, aby sprostać nawet najbardziej wyśrubowanym wymaganiom zamawiających. Pozycję lidera rynku wypracowaliśmy dzięki doświadczeniom zdobytym podczas modernizacji wielu stacji oraz setek kilometrów linii kolejowych na terenie całego kraju. Dysponując profesjonalną kadrą, nowoczesnym parkiem maszyn oraz bogatym doświadczeniem, Trakcja wykonuje inwestycje miejskie związane z modernizacją infrastruktury tramwajowej i trolejbusowej. Zbudowaliśmy, rozbudowaliśmy i zmodernizowaliśmy linie tramwajowe, tory i kompleksowe rozwiązania związane z zasilaniem miejskiego transportu, w szczególności szynowego. Trakcja stawia na innowacyjność. Dowodem na ten fakt jest przyjęta strategia projektowania, realizacji i zarządzania inwestycjami budowlanymi. Jednym słowem, Trakcja stawia na BIM.
Dziękuję bardzo, panie prezesie. No, imponujące kontrakty, wysokie kompetencje. Gratuluję.